O, dobra, idzie.
Tak, proszę.
Halo, witam.
No witam.
Bo ja zasnąłem na basenie, teraz się obudziłem i jestem zamknięty na basenie.
Mhm. Na basenie pan jest, tak?
Ta, zamknięty, bo zasnąłem.
I pan zamknięty jest pan.
Tak.
A wie pan co, dodzwonił się pan do prosektorium, więc no... Jak pan sobie tam się obudził, to już niech pan tam sobie poleży trochę.
Panie, jakie prosektorium, jak to jest numer z ulotki normalnie, ja tu jestem teraz na basenie.
No, a proszę pana, dzwonił się pan do prosektorium.
Panie, żarty to nie ze mnie se pan rób, bo ja tu widzę, że tu jest normalnie hotel napisane.
Karawan wysłać do pana?
Bo ja mam taki telefon, że mi się wyświetla, gdzie ja dzwonię. Panie, żarty to nie ze mnie.
To wie pan co, to niech pan, może inaczej, to niech pan tam posiedzi na tym basenie. Pan widzi, że się wyświetla pan hotel.
Bo chciałeś pan se żart zrobić, a zrobili żart z pana. O, tak powiem panu. Bo jesteś pan cham i nic więcej.
A wie pan co, powiem panu tak. A jest pan głupim chujem i wie pan co, że w hotelu nie ma basenu. No i co?
No.
Zrobił ktoś z pana żart.
Nie ma basenu i po pierwsze...
I zaraz ktoś pana w ryj zajebie i się zaraz kończy.
Głupi chuj to ty jesteś i do dodatku stary i głupi.
No i co? No widzisz, fiucie, a wiesz, że fiucie, że już czwarty raz dzwonisz? I wiesz, że fiucie została ta informacja zgłoszona na policję.
No, byś... A ja teraz głoszę to, że mnie obrażasz od głupiego chuja.
A teraz patrz, a patrz teraz, chuju, że specjalnie z tobą dłużej rozmawiał, żeby cię namierzyć, nadajniki cię namierzyły, z tego telefonu dzwonisz. Widzisz ty parę?
O nie, nie namierzaj mnie, nie. Przepraszam.
No proszę. Broń się.
Można przeprosić pana? Halo? To spierdalaj, dziadu.